Cześć kochani, <laughs> zaledwie parę tygodni temu nagrałam Wam filmik, w którym przebierałam swoje nasiona, przygotowywałam wszystko do wysiewu. No ale dzisiaj jadąc do sklepu, oczywiście musiałam zobaczyć, że jest promocja na nasiona, więc przy okazji zahaczyłam sklep ogrodniczy, zahaczyłam też Kaufland. Dzisiaj akurat w Kauflandzie jest promocja, że do dwóch paczek nasion trzecia, najtańsza paczuszka jest gratis. Więc postanowiłam troszkę uzupełnić swoje nasiona, zobaczyć, co dobrego proponuje nam Kaufland, czy w ogóle są tam jakieś nasiona, które mnie zainteresują. Ja Wam to rozdzielę oczywiście między te nasiona, które zakupiłam w Kauflandzie, a pomiędzy te nasiona, które zakupiłam w sklepie ogrodniczym. Także troszkę pouzupełnialiśmy nasze zapasy. Ceny nasion są dość fajne. Powiem Wam, że tam średnio około 2-3 zł kosztuje paczka nasion, więc kupując te dwie paczki i ta trzecia gratis, faktycznie ta cena wychodzi dość korzystna. Natomiast jeżeli chodzi o sklepy ogrodnicze, no to widzę, że coraz więcej tych nasion się pojawia. Niestety jeszcze jak dla mnie cały czas czegoś brakuje, szukam czegoś nowego, czegoś innego, co mogłabym razem z Wami w tym sezonie wysiać. Coś, co zaskoczy moich domowników, będzie całkiem inne. Jeżeli znacie jakieś takie warzywo, owoc albo jakąś roślinę, którą można było zasadzić w ogrodzie, a później można ją zjeść, spożyć, to chętnie poczytam Wasze komentarze, bo szukam naprawdę czegoś, czego jeszcze nie uprawiałam i z roku na rok staje się z tym coraz większy problem. Pokażę Wam, co fajnego znalazłam w tym roku. Pierwszy raz w sklepie ogrodniczym, może już widzieliście gdzieś u siebie na sklepach, ale u mnie to pierwszy raz się pojawiło. Tych centrów ogrodniczych w Bielsku i w okolicy mam naprawdę bardzo dużo. Mogę tego przebierać ile bym tylko chciała i gdzie bym tylko chciała jechać, to by mi chyba dnia brakło. Oczywiście w hipermarketach już też się pojawiły. Ja Wam pokazywałam rzeczy, które kupiłam ostatnio w Auchan. No a teraz przyszła ta pora, że trzeba też pouzupełniać takie inne nasiona. Coś fajnego znalazłam, ale czy do końca będzie to dla Was zaskakujące? Może coś mi napiszecie na temat tych warzyw, ale bierzmy się za opowiadanie. Oczywiście z rzeczy podstawowych w Kauflandzie kupiłam sobie goździki. Ja goździki ubóstwiam. Kojarzy mi się to totalnie z moim dzieciństwem, gdzie u mojej mamy tych goździków brodatych kwitło bardzo dużo. Trzeba pamiętać o tym, że jest to roślina oczywiście wieloletnia, jest to bylina, więc musimy ją wysiać w tym roku, żeby w przyszłym roku nam kwitła. Co prawda tutaj producent, jak widzicie, zaleca, żeby siać to na przełomie maja, czerwca. Ja postaram się to zasiać teraz na dniach i zobaczymy, czy te goździki w tym roku uda się, żeby zakwitły. I to było właśnie kupione w Kauflandzie.
Co jeszcze? Oczywiście wzięłam sobie tego dwie paczki, bo jeszcze będę wysiewała dla mamy. Część z tego nie wzejdzie, więc to był jeden z najtańszych, bo później możemy się kierować tą grupą cenową, którą mamy podaną przez producenta. Kupiłam sobie również w Kauflandzie bardzo dużo nasion na kiełki. Ja w mojej diecie, jak wiecie, jestem na keto od paru lat. Jak najbardziej mogę te kiełki spożywać, więc wzięliśmy sobie tak, rokietę siewną. Mam tą kiełkownicę, wysiewam tam bardzo często te nasionka i zjadamy. Oczywiście moje dzieci również bardzo chętnie je pałaszują, więc to jest taka fajna opcja, żeby dostarczyć taką porcję witamin właśnie jeszcze w okresie, kiedy nie mamy nowalijek i swoich warzyw. Rzeżucha, no idzie okres świąteczny, więc na pewno będziemy tą rzeżuchę wysiewać. U mnie dzieci wysiewają ją na watę, więc tej rzeżuchy na pewno będziemy w najbliższych dniach troszkę zasiejemy sobie na talerzyk, a później w okresie tam właśnie Wielkanocy na pewno tego pójdzie dużo, dużo więcej. Nasiona na kiełki len. Ja len również lubię. Rzodkiewka jedno z ulubionych, jeżeli chodzi o kiełki mojej córki. Brokuł fajny, lekko pikantny, delikatny, więc tych nasion na kiełki, jeżeli lubicie takie nasiona, znaczy takie kiełki zjadać, to naprawdę w chwili obecnej opłaca się do tego Kauflandu pojechać i z tej promocji skorzystać. Ja z każdego, jak widzicie, kupiłam sobie po dwie paczki. Co wzięłam? Może wyrzucę już te kiełki, żeśmy o kiełkach nie rozmawiali tylko. I kupiłam sobie jeszcze dzwonek ogrodowy. Dzwonek ogrodowy również wysiewamy i dopiero kwitnie nam w przyszłym roku. Wysiewamy maj, czerwiec. Więc również bylina, wydaje mi się bardzo fajna kolorystycznie, jest stosunkowo niewysoka, bo ona jest do 90 cm, więc nie jest to powiedzmy roślina na zasadzie tak jak malwa, gdzie tam 1,60 m, 1,80 m dorasta. U mnie były olbrzymie malwy w zeszłym roku, więc wzięłam sobie takie opakowanie dzwonków. I de facto, jeżeli chodzi o takie nasiona kwiatowe, to jest wszystko. Z nasion innych, jeszcze się znalazło inne opakowanie kiełków. Wzięłam sobie buraki, buraki te podstawowe, właśnie te podłużne, okrągłe. My również siejemy te buraki wielokolorowe, ponieważ one później ładnie na surowo czy w sałatce wyglądają. A co z takich nasion standardowych, co będziemy wysiewać na dniach? Seler, wzięliśmy odmianę Maxim. My mamy odmianę jeszcze selera Bruno, to jest również korzeniowy, to są te nasiona, które zostały mi z zeszłego roku. Mamy jeszcze seler naciowy Golden Self, także będziemy też na pewno naciówkę wysiewać w najbliższym czasie. I jeszcze mam z korzeniowego seler Makar. Znalazłam również taki seler. Nie wiem, czy ktoś z Was miał już okazję wysiewać. To już są rzeczy ze sklepów ogrodniczych.
Seler naciowy pikant. No i zobaczymy, czy faktycznie ta odmiana będzie tak, jak producent nas informuje, że jest bardzo aromatyczna, hodowana oczywiście głównie dla naci. Ja dużo selera naciowego jem, ponieważ nie dość, że jest zdrowy, to jest to zielone warzywo, które przy mojej diecie możemy bez problemu zjeść. Toleruję nawet przymrozki. Więc z ciekawości na koniec sezonu zostawimy sobie jedną czy tam dwie sztuki i zobaczymy. Jak jesteście w stanie zauważyć, ja wezmę sobie opakowanie takiego zwykłego selera naciowego, bo wzięłam sobie dla porównania, żebyście widzieli. On jest taki bardziej kędzierzawy, bardziej mi przypomina gdzieś tam pietruszkę. Natomiast jeżeli chodzi o zwykły seler naciowy, on ma całkowicie inne liście. Także jestem bardzo ciekawa, co Wy na temat tego selera sądzicie. Czy mieliście okazję go hodować u siebie w ogrodzie, czy jest lepszy od tego standardowego selera, czy faktycznie po prostu tylko jakaś taka odmiana, jeżeli chodzi o różnicę w kształcie liści, a poza tym nie różni się niczym innym. Więc selery lądują w moim pudełeczku, bo one teraz będą szły do wysiewu. Kupiłam sobie również pora Bartek. To jest taka zwykła, najzwyklejsza odmiana pora. Jest to odmiana późna, także do zimowego przechowywania będzie świetny. Będziemy go wysiewać u mnie akurat w lutym. Ja zawsze pory wysiewam w lutym. Zaraz po wysiewie umieszczam je w pomieszczeniu gospodarczym, w którym jest chłodno i on na spokojnie sobie kiełkuje. Nie mam problemu z tym, że pory mi się kładą. Gdzieś te listki są bardzo wątłe. Także na pewno będziemy sobie te pory wysiewać na dniach. Nakręcę Wam o tym filmik. W zeszłym roku, jak wiecie, hodowałam kukurydzę cukrową Gucio. W tym roku znalazłam inną kukurydzę, Ramondia F1, więc jest to ta odmiana, która jest gdzieś tam uzyskiwana w wyniku krzyżowania innych odmian. Co mi się spodobało, że ona nie jest taka jednolita, że faktycznie te ząbki kukurydzy są dwukolorowe. Moje dzieci głównie spożywają kukurydzę po prostu taką zwykłą, gotowaną w wodzie z masłem i solą. Także dla nich na pewno kilka będziemy sadzić takich sadzoneczek, ale to dopiero gdzieś w okolicach maja. Tak jak tu producent zaleca, ja wysadzam sobie to do małych doniczek, umieszczam w inspekcie i po prostu tam sobie to stoi. Później gdzieś tam po połowie czerwca staramy się to umieścić już na miejscach stałych. Także będziemy siać tego rodzaju kukurydzę. Z Gucia w tym roku rezygnuję, chociaż przyznam uczciwie, że to była bardzo dobra kukurydza. Starałam się znaleźć też odmiany bakłażanów, żeby bakłażany były zarówno te w paseczki, czyli ta odmiana cakoniki, Są te takie właśnie jajowate, białe, są te jasne. Natomiast nie mogłam znaleźć odmian żadnych poza tą standardową fioletową odmianą, jednolitą, więc wzięliśmy taką mieszankę. Może w jakiś sposób uda nam się rozgraniczyć, która jest która, a może będziemy mieć na tyle szczęścia, że faktycznie te bakłażany uda nam się utrafić, że akurat wsadzimy różne odmiany. Także na pewno też na dniach, bo jak widzicie, tu jest podany marzec. My natomiast siejemy oberżynę w lutym, z tego względu, że te nasionka dość długo kiełkują i ten okres ich wzrostu jest stosunkowo dość długi. Jeżeli my wysiejemy je w marcu, tak jak podaje producent, będziemy dopiero mieli owoce gdzieś tam w późnych okresach września. Nam zależy na tym, żeby te owoce jednak mieć stosunkowo jak najszybciej. Oczywiście wzięliśmy sobie jeszcze rukolę. Akurat rukolę lubimy, ścinamy ją na bieżąco, mniej więcej jak tak około 7 cm osiągną te listki tej rukoli. Staramy się ją systematycznie ścinać i wówczas po prostu bierzemy sobie i ta rukola odrasta, a my sobie możemy na świeżo zjadać listki. Pierwszy raz znalazłam szpinak malabarski, taki typowy w sprzedaży. Torseed właśnie wydał chyba pierwszy raz, bo jeszcze osobiście nigdy nie spotkałam właśnie szpinak malabarski już taki ogólnodostępny. Zawsze kupowałam go na Allegro albo z Vilmorinu. Ten szpinak sałatkowy, on jest dokładnie taki sam. Co mnie zastanawia, jedna rzecz, ile to jest w ogóle nasion, więc otworzymy sobie. Ja kupiłam 4 opakowania, ponieważ wysiewam ten szpinak nie tylko dla siebie, a jeżeli w opakowaniu będzie podobnie jak z nasionami pelargonii, czyli ledwo parę sztuk, no to raczej szału nie będzie. Musimy jeszcze wziąć pod uwagę to, że te nasionka wschodzą różnie. Uważajcie na nich, jeżeli chodzi o dłonie, bo one bardzo mocno potrafią zabarwić nasze dłonie na taki właśnie bordowy kolor, jaki mamy widoczny na tych łodyżkach. W takim opakowaniu mamy 2, 4, 6, 8, 10 nasionek. No więc jakiejś super rewelacji nie ma. To opakowanie kosztowało 5 zł, więc powiedzmy, że będę liczyła na to, że te nasiona ładnie wzejdą, ale ja oczywiście mam jeszcze nasiona szpinaku malabarskiego właśnie zakupione przez Allegro i mam jeszcze te nasiona zakupione na stronie Vilmorin. Dokupiłam sobie również z pomidorów, co prawda to jest taka zwykła może i odmiana, ale bardzo plenne, bardzo dobre, bardzo smaczne i mięsiste pomidory. Jest to pomidor wysoki, co jest fajnie. Nie spotkałam nigdy tej firmy, pierwszy raz tą centralę nasienną kupuję, więc na pewno po tym jak zaczną wschodzić, ja Wam powiem, jaka jest moja opinia na temat tej firmy, czy faktycznie te nasiona ładnie wschodzą, czy nie szczególnie. No i zobaczymy, jaka będzie zgodność odmianowa, ponieważ też czasem potrafi mi się trafić po prostu paczuszka, w której niekoniecznie wewnątrz jest dokładnie ta odmiana, na której mi zależało. Także kochani, pomidory lecą na bok, ja będę brała się powoli za przygotowanie do wysiewu pora, do wysiewu cebuli, na pewno do wysiewu selera. Miałam go nie siać, ale w końcu go siejemy. Także u nas dzisiaj będzie pracowita sobota, w najbliższych dniach wpadną kolejne filmiki, więc jeżeli chcecie być ze wszystkim na bieżąco, zachęcam Was serdecznie do subskrybowania naszego kanału, do wciśnięcia dzwoneczka. Wtedy dostaniecie powiadomienie, że nowy film pojawił się na naszym kanale. Ja pozdrawiam Was gorąco, życzę Wam udanej soboty. Całusy, pa pa!